Znajdujemy się przy różach pnących. Tutaj piękna róża czerwona. Czy róże pnące tniemy?
Przycinamy, robimy cięcie formujące, robimy cięcie odmładzające co kilka lat. Także tniemy róże, zwłaszcza po kwitnieniu. Usuwamy przekwitnięte kwiatostany. Możemy przyciąć wtedy gdzieś w tym miejscu. Zawsze tniemy róże.
Dobra, a czym się różni róża pnąca od róży parkowej?
Róża pnąca wymaga podpór, konstrukcji pergoli bądź jakiegoś innego trejażu. Prowadzimy ją po konstrukcjach, podwiązujemy, wtedy ona wypełnia nam przestrzeń w tej konstrukcji i mamy wtedy zieloną ścianę kwitnącą.
A parkowa?
Parkowa to jest duża róża rabatowa, którą możemy posadzić samą i ona wtedy swoimi rozmiarami tworzy nam gdzieś jakiś taki detal w ogrodzie przyciągający wzrok swoim kwitnieniem bądź ulistnieniem.